Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense 6 u mnie na kanale. No i cóż, przepraszam, że odcinek pojawia się tak późno, ponieważ od poprzedniego materiału minęło już chyba, znaczy minął w sumie, już chyba ponad tydzień. Ja naprawdę postaram się te odcinki robić częściej, ponieważ widzę, że chcecie je oglądać, naprawdę. Pod ostatnim materiałem zostawiliście ponad 500 pozytywnych ocen, tam jest również ponad 18 tysięcy wyświetleń, więc to jest świetny wynik, po prostu to jest świetny wynik jak na poprawię się na krześle, na moim skrzypiącym krześle, no ale nie ma czego wymagać, zbyt dużo za to krzesełko pieniążków nie dałem, także no wiecie. Lepiej niech sobie skrzypi, ważne, że się wygodnie siedzi. No, także o czym to ja mówiłem? Aha, że chcecie oglądać to Bloons Tower Defense 6, także tak jak mówię, pod poprzednim odcinkiem ponad 18 tysięcy wyświetleń, ponad 500 łapek, także to jest świetny wynik jak na Bloons Tower Defense 6. Bardzo wam za to dziękuję, no i postaram się to dla was nagrywać ciutkę częściej. Słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie nową mapę, no już nie taką nową, dodaną w aktualizacji 9.0, którą omawiałem w poprzednim filmie. Zagramy sobie nowym bohaterem. Wiem, że na miniaturce jest Obyn. Świadomie tak zrobiłem. Znaczy, grafik mi po prostu napisał, że Obyn fajnie wygląda i ja w sumie stwierdziłem, no w sumie tak, więc dlaczego nie, wrzućmy Obyna. Zagramy sobie na hardzie. Słuchajcie, ta nowa mapka jest z poziomu Advanced i jest dosyć trudna. Już raz jakby sobie zagrałem na tejże mapce i no do najprostszych ona nie należy. Słuchajcie, z tego co mi się wydaje, to najrozsądniej, no dobra, może nie. Zrobimy tak. Zaczniemy sobie od... Powiem wam tak, śmigłowiec tutaj średnio działa, bo on na Pursuit tu wariuje. Na Pursuit tu wariuje, być może ustawienie go w jednej jakby pozycji ma sens, lock in place, tak? Ale no wiecie, żeby to miało jakiś większy sens, to wydaje mi się, że trzeba by kupić ze dwa śmigłowce, czy coś w tym stylu, a na to na początku nie możemy sobie pozwolić. Także wydaje mi się, że najrozsądniej będzie zacząć tak może spokojnie od łódeczki, chociaż ta łódeczka przez te wyspy też jest dosyć problematyczna. Zróbmy tak, postawmy tu dart małpkę. Może nie wiem, no postawmy analogicznie po drugiej stronie. Bardziej tutaj. Tak trochę daję je niżej, bo wiem, że będę im ulepszał zasięg, dlatego tutaj tak ten zasięg jest tak trochę... Dobra, teraz pytanie, czy ja bym sobie poradził, jak ja bym na przykład chciał... Bo zobaczcie, już mogę postawić bohatera i ja go poprzednio postawiłem tu, ale chyba więcej sensu, bo różnica w ogóle między tą wyspą, bo tak jak widzicie, można usuwać. Tu, jak to kupicie, to tutaj jest wysepka jakby z kamieniami, a tutaj jest woda. Więc chyba jakbym chciał gdzieś postawić bohatera, to najprędzej tu, no żeby skorzystać z tego faktu, że jest na wodzie. Ale wydaje mi się, że najwięcej sensu ma postawienie go w którymś z tych miejsc, wiecie? Tak szczerze. Ale jednak no, spróbujemy go postawić na wodzie. Wykorzystajmy ten fakt. Również wydaje mi się, że na tej mapce fajnie sprawdzają się małpki z bumerangiem. To ulepszenie, które przelatuje po wszystkich balonach, wydaje mi się, że może być super.
No, zobaczymy, zobaczymy, wiecie, będziemy sobie tu testować. <laughs> Będziemy sobie tu wszystko testować, bo jeszcze nie wiem. Wiem, że trochę baloników mi przelatuje, nie jest to coś, co jakby powoduje, że się jakoś zbytnio przejmuję. Czy ja bym chciał dostawić jeszcze jedną dart małpkę? Mógłbym sobie dostawić w sumie. Mógłbym też dostawić łódeczkę po zniżce albo samolot. Samolot jest kuszącą opcją, tak wam powiem. Że samolot jest dosyć kuszącą opcją na tę mapkę i chyba nawet go sobie kupimy. Kupmy sobie samolot. Naprawdę odpowiednie, wiecie, odpowiednie zmienianie tego, wiecie, w sensie tego jego toru lotu, tu naprawdę może świetnie zadziałać. On, po prostu samolot jest dosyć mocny. Jakby tego zmieniania nauczyłem się na tych wyścigach. Swoją drogą teraz też widziałem, że jest jakiś wyścig. I to naprawdę fajnie działa. To naprawdę fajnie działa. Właśnie z wyścigów to wyciągnąłem. Nie, wiecie co? Ja wolałbym bardziej... Postawmy tu bohatera, co? Nie, nie stawiajmy go na wodzie. Nie mam na to czasu, a też chciałbym, żeby on wbił możliwie jak najwyższy poziom. Po prostu nie mam czasu, żeby zbierać te 500 golda i jednocześnie potem na bohatera, bo no nie poradzę sobie z tym, co tutaj na mnie nadlatuje, tak? Także po prostu tego bohatera kupić muszę. Okej, wypadałoby trochę tym samolotem tutaj działać. W ogóle oczywiście, jeżeli nie widzieliście odcinka, zachęcam, żebyście sobie zajrzeli na odcinek, gdzie właśnie grałem mapkę Cornfield. Właśnie wtedy również grałem samolotem, zacząłem również od samolotu. Także to jest naprawdę fajna, fajna sprawa. Fajna sprawa, jeżeli to się... No, samolot ma potencjał. Samolot ma potencjał nawet na takim zerowym poziomie. Ja zawsze myślałem, że on jest beznadziejny na takim zerowym poziomie, a okazuje się, że naprawdę jest fajny. I wydaje mi się, że ma tu chyba praktycznie najwięcej sensu. Okej, co ja bym chciał teraz postawić? Łodzie podwodne będą ok. Łodzie podwodne będą jak najbardziej ok. A nie, tu nie ma żadnej wyspy. Co ja mówiłem, że tu wyspa jest jakaś? Tu chyba nie ma wyspy. Czy jest wyspa? Nie pamiętam. Zaraz sobie zobaczymy. Ale już mi się trochę zapomniało. Niestety. Niestety. Dobra, teraz chyba najrozsądniej byłoby zrobić coś takiego. Weźmy trochę szybsze strzały i zwiększmy wreszcie zasięg. I wydaje mi się, że teraz to powinno jako tako działać. Wydaje mi się, że dobrze byłoby na strong ustawić na początku te małpki. Chociaż myślę, że też będzie taki problem później, że no wiecie, bo chodzi mi o to, że jak na przykład poleci kamo, no to teraz boję się, że one, wiecie, zapomnę je potem przestawić i one zaczną atakować, wiecie, jakieś mocniejsze baloniki, które nie mają kamuflażu, zamiast atakować te z kamuflażem. A jakby plan jest taki, żeby ulepszyć te małpki na widzenie kamo, no i później dostawić łodzie podwodne, ponieważ łodzie podwodne, jeżeli ulepszycie na to ulepszenie, to zyskują zasięg innych wież, ale również trochę ich właściwości. W sensie, jeżeli jakaś wieżyczka widzi kamo, i atakuje przeciwników z kamuflażem, to łódź podwodna też może tych przeciwników z kamuflażem zaatakować. I to jest całkiem spoko. Tak sobie teraz myślę, czy na przykład nie postawić kilku łodzi podwodnych w tym miejscu, kupić tę wyspę i tutaj postawić jakiś domek, żeby, wiecie, żeby jeszcze wzmacniać te łodzie podwodne. Tylko wtedy trzeba by też... Aha, Filip w ogóle postaw farmę, to jest taka złota myśl numer 1, z której powinienem już dawno skorzystać, bo najprawdopodobniej straciłem trochę golda przez te moje wygłupy. Oczywiście, słuchajcie, postaram się, żeby w miarę oczywiście możliwości niedługo był też odcinek, w którym pokazuję wam tego nowego skina do Strikera. Już na pewno każdy z was go sprawdził na własną rękę, no ale cóż. No ale cóż. Dobra. Nie, wiecie co, już zostawię ich na first teraz. Niech sobie biją to first, tam nie ma to dla mnie większego znaczenia. Samolot będę starał się ulepszyć, będziemy dążyli chyba do ulepszenia pod Spektrę. Pod Spektrę to chyba niewiele mi zmienia. Ale sporo to zmienia w tym ulepszeniu. To ulepszenie w ogóle za 2300 jest świetne na tę mapkę, naprawdę. Tak sobie testowałem, tak się zastanawiałem i naprawdę wydaje się dosyć przyjemne na tę mapkę. Dobra, teraz tak się zastanawiam. No, coś mi się przedostaje, ale na razie nie mam co. Very quick shotsy weźmiemy. Mógłbym próbować wziąć... Dobra, bo trochę mi ucieka faktycznie, trochę mi ucieka. Jak ten temacik ugryźć, nie? To jest dobre pytanie. Łódź podwodna, no dobrze, no ale łódź podwodna to gdzie, wiecie? Tak, żeby to miało jeszcze sens, bo łodzie podwodne to najlepiej byłoby w jednym miejscu. Mocno dostaje. Bardzo mocno. A to jest w ogóle chyba runda z camo, tak swoją drogą. Weźmiemy crossbowa. Albo, dobra, zróbmy tak, weźmy tu triple shoty, tu weźmiemy crossbowa i powinno być ok. I powinno być ok. Jeśli chodzi o pancerz, to on jest w stanie atakować pancerz, więc tu nie powinno być zbyt dużych problemów, jeśli o to chodzi. Z tą farmą trochę dałem czadu. Niepotrzebnie kupiłem to ulepszenie, ono nic nie daje. W sensie nic przydatnego. Jakby to ulepszenie powinno się kupować tylko jeżeli bezpośrednio możecie od razu kupić też to. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jak się mylę, to oczywiście poprawcie mnie w komentarzu, tak? Ja nigdy, nigdzie nie mówiłem, że jestem mistrzem w tę grę. Okej, muszę pamiętać, że mogę korzystać ze skilla. Zła informacja jest taka, że niestety ta małpka się na tego skilla nie łapie. Niedobrze, bo ten skill znacznie wzmacnia, znaczy wzmacnia, dodaje tam chyba +1 do tego popping power, <laughs> więc to jest nawet spoko opcja. Dobra, wiecie co zrobimy? Dozbieramy możliwie jak najszybciej na to ulepszenie.
Super. W ogóle to, że ten samolot lata na środku, to też jest świetna mapa, gdzie takie ulepszenie, bo ono kosztuje tylko 300 coś, nie? A jest naprawdę, no widzicie ile daje. Przez to, że on lata na środku, to teraz będzie dużo lepiej funkcjonować. To wam gwarantuję, że teraz wszystko tu będzie dużo fajniej działać. Dobra. Teraz ulepszymy sobie to za 2300 i słuchajcie, teraz powinienem już bez problemu się wybronić. Trochę, wiadomo, no trochę, zazwyczaj najpierw kupuję bank, ale no tutaj, no sytuacja niestety wymaga, sytuacja niestety wymaga. Kamo pancerz, raczej jeszcze się czegoś takiego nie powinienem spodziewać, ale no niestety na kamo pancerz nie mam żadnej defensywy, ale spokojnie, wydaje mi się, że jakoś to sobie na pewno ogarniemy. Jakoś sobie ten kamo pancerzyk na pewno ogarniemy. Jakby to zrobić? No jakbym tu dał radę, jakbym dał radę to wykupić. No nie, no na razie nie mam pomysłu za bardzo. Jak to zrobić optymalnie, bo oczywiście możliwości do zdjęcia balonów z kamopancerzem jest multum, ale jak to zrobić optymalnie? Oj, skrzypiące krzesełko. Muszę się, wiecie, usadowić na nim jeszcze jakoś wygodnie. Ale zobaczcie, że odkąd kupiłem ten samolot, praktycznie nic się nie przedostaje. Powiedziałem to akurat w momencie, kiedy coś przeleciało. No ale widzicie, że no jest lepiej, jest lepiej. <laughs> Jest na pewno lepiej. Dobra, sporo kamo, dosyć mocne, ale jakoś sobie z tym poradzimy. Zrobimy po prostu tak. Tu postawię łodzie pod łódkę. Tylko czy ja chcę tu łódź podwodną? Nie, możemy... No dobra, tylko jak nie chcę, to co ja bym tu chciał postawić? Stąd w ogóle wyleci sterowiec. Nie, tu postawimy łódź podwodną, bo wtedy skill będzie, wiecie, ten skill tego będzie wzmacniał chociaż przynajmniej tę łódkę podwodną, tak? Więc przynajmniej będziemy mieli jakieś konkretne wzmocnienie, nie? Dobra, myślę, że to jest taki moment, gdzie trzeba to odpalić. <laughs> Zobaczcie w ogóle, jaki ten bohater jest mocny, nie? Z tym swoim stunowaniem. Ale myślę, że jednak dużo praktyczniejsze byłoby postawienie go po drugiej stronie. W sensie, bo on jest dobry na grupy balonów. A to, że on, wiecie, to, że on mi cofnie sterowiec z tego miejsca, no to nie oszukujmy się, zbyt dużo mi to nie da. <laughs> Że on mi cofnie sterowiec i tak z samego początku. To jakieś, wiecie, super, wiecie, super efektów mi nie da. Co ja bym chętnie postawił? Postawiłbym również łódkę, ale obawiam się, że strasznie, wiecie, trochę za mocno removniemy to. Trochę za mocno obstawiam jedną stronę. Wypadałoby się również tą zaopiekować stroną. Postawimy sobie pyk. Dobra, fajnie by było dobić te dwa ulepszenia. To górne i dolne. Już mnie stać, jak zbiorę pieniążki z banku, ale wiadomo, że to się opłaca robić na samym końcu dopiero. To musi być ulepszenie.
Dobra. Aha, odpalmy skilla może, co? No super. No, tutaj trochę oberwałem, bo za późno ulepszyłem tego, ale tak jak widzicie, jakoś to poszło. To jest całkiem ciekawe w sumie, że ten pierwszy sterowiec można tak naprawdę, zobaczcie, no to jest taka, to jest trochę beznadziejna defensywa, nie? Ale naprawdę idzie się tak wybronić. To jest całkiem ciekawe, że ten gościu, ten bohater jest naprawdę kozakiem, jest naprawdę kozakiem. Fajne jest to, że ta łódź podwodna już może działać po tamtej stronie. W sumie spoko, bo nie muszę teraz nawet za bardzo... No, wprawdzie nie mam gdzie postawić Monkey Village, chociaż w sumie mogę sobie postawić tu, nie? Ulepszę zasięg? Jasne, tutaj się najbardziej w takim razie opłaca. Jeszcze jak speed attack ulepszę, ten bohater będzie miał. To jest spoko sprawa. No ale dobra, nie można zapominać o farmieniu. No i oczywiście zbieramy sobie na Spektrę. I przyznam się wam szczerze, że troszeczkę mi się zapomniało, pod co ja Spektrę ulepszałem, ale chyba pod to. Na pewno to jest dużo lepsze ulepszenie, znaczy dużo lepsze ulepszenie. To na pewno... O właśnie, teraz sobie zdałem sprawę, że to tak trochę mi się balonów przedostawało, bo ja tego ulepszonka nie miałem. A teraz widzicie, co się dzieje. Jeszcze jedna rzecz. Zdejmowanie kamo i najlepiej możliwość bicia. No właśnie, zdejmowanie kamo. Łódź podwodna ma dosyć spoko tutaj sytuację, jeśli chodzi o zdejmowanie kamo, to to całkiem fajnie działa. Zaufajmy, że to będzie w miarę spoko funkcjonować. Nie wiem, czy to ma sens, to się zaraz okaże. Chociaż jak ja tu chciałem Monkey Village dostawić, to no sam nie wiem. Okej. Dobrze, że kupiłem to ulepszenie na widzenie, na zdejmowanie kamo. No. Tak nawet całkiem dobrze bym powiedział. Bo zobaczcie, co się dzieje teraz. Ulepszymy sobie te... Okej, spoko. Spoko, jakoś pykło. Jakoś pykło, to już weźmiemy sobie tak. 4000 w banku. Nie najgorzej. Nie najgorzej. Postawimy sobie oczywiście kolejną łódeczkę. Tak samo ulepszoną. Niech będzie na strong może. Jedna niech sobie będzie na strong. Wiecie, bo ja się boję o kamopancerz, a tu coś takiego poleci, bo ja nie mam nic, co jest w stanie ten kamopancerz bić, nie? Mam jednostki, które są w stanie bić pancerz, ale nic, co jest w stanie bić kamopancerz. Bo i ten z tej strony, i ten jest w stanie bić pancerz, ale tak moje na kamo niestety lipa. Weźmy sobie destroyera. Okej, no sterowiec chyba ogarnięty. Ta, przez destroyera ciężko się przebić. Wiecie co, ja chcę spróbować, bo Ja wiem, że ja tu trochę freestyluję z tym, co ja tu kupuję, ale podobno teraz bardziej opłaca się w to dolne ulepszenie iść. No to zaufam wam i pójdę w to dolne ulepszonko. Ale wydaje mi się, że to tu może naprawdę zrobić fajną robotę. Dobra, to jest to kamo niestety. Chyba najbardziej się opłaca to zdejmowanie kamo wrzucić jednak tu, gdzie są te łodzie podwodne w tym momencie. Miał być Monkey Village, ale go oczywiście jeszcze nie ma. <laughs> Z niewyjaśnionych nikomu przyczyn. Weźmy sobie tak, przyspieszmy atak. Spoko. Czy ja chcę obniżkę? Monkey Town. Tak, chcę obniżkę, no bo widzenie kamo tak mnie aż tak bardzo nie kręci. A na pewno jeszcze trochę tych łódeczek sobie tu postawimy, więc bardziej chcę obniżkę, bo widzenie kamo mnie zbytnio nie kręci, bo mam masę i tak rzeczy do zdejmowania tego kamo. To po pierwsze. No dobra, tu sobie już nie pofarmimy. Tu coś można zbudować, to zbudujemy. Mam chyba farmera, tak, od razu sobie kupiłem kilku. Jak mawiają, przezorny zawsze ubezpieczony. Pyk, spoko. Dobra, teraz musimy, wiecie, trochę ostrożnie podejść do tematu, bo tu łatwo... Ja tutaj mam wrażenie, ja tutaj ciągle, wiecie, nie czuję tego, że ja mam jakąkolwiek kontrolę nad tym, co się tu dzieje. I to jest trochę zła informacja. Ciągle mam wrażenie, wiecie, ciężko mi określić, czy coś przejdzie, czy nie przejdzie. Tak, dobrze by było, wiecie, co dobrze by było zrobić? Sprzedać na przykład... Tylko wtedy to jak postawiłem te łodzie jest bez sensu. Sprzedać na przykład i tu, i tu, kupić sobie ten teren i postawić armaty, które stunują, żebym ja wiedział, na czym stoję, nie? W tym środkowym momencie, bo tutaj chwilowo no dzieje się naprawdę dużo rzeczy, ja po prostu nie ogarniam, nie? Dobra. Samolocik zaraz na Spektrę. Na 63. rundę wlecimy ze Spektrą, nie? Tak mi się wydaje, że to brzmi całkiem sensownie. Że sobie na 63. rundę wlecimy ze Spektrą. O, to jest to. Kamo pancerz. No i zobaczymy, czy zadziała to, co sobie wymyśliłem. Świetna taktyka. Bez sensu to jest, co zrobiłem. Bez sensu. Powinienem zupełnie inaczej te łódki ustawić. Na odwrót niż są. To by miało więcej sensu. Zadziałało wprawdzie, ale... Dobra, przeciągnijmy go, użyjmy skilla. Pyk, odpalmy teraz wzmocnienie. Uff. Dobra, już się przestraszyłem. Już się przestraszyłem, bo poprzednio jak sobie grałem na tej mapce, to właśnie w tej rundzie przegrałem, więc...
Nie chcę ryzykować. Coś tam, nie sądzę, żeby to mnie zabiło, to co przeszło, ale nie chciałem ryzykować, a mieliśmy dużo golda, więc wydaje mi się, że bez problemu w ogóle możemy sobie już powoli budować spektrę. A spektra, wiadomo, zbudowanie spektry to już zerowe ryzyko. Przynajmniej w tej rundzie. No właśnie. Tak blisko do spektry. Dobra, ale skoro jestem dalej tak daleko, to może zamiast spektry postawimy coś takiego taniego. Co nam jakoś będzie, wiecie, jakoś będzie tutaj... Nie wiem, ile to da, tak szczerze, ale dlaczego nie? Dlaczego w sumie nie? A nie, już myślałem, że odpaliłem tego skilla na marne, ale w ogóle go nie odpaliłem, więc nie ma tego złego. Okej, przeżyję. Continue. Przynajmniej po tej jednej stronie, nie? Dobra. Spoko. No dawać tę spektrę, nie? Dawać tę spektrę. Ciężko, ciężko, ciężko wam powiem. Ale to też dlatego, że no mam tu parę nieprzemyślanych zakupów. Tak to sobie ulgowo podsumujmy. No dawaj, dawaj, dawaj. To w ogóle 63. runda teraz będzie. Dobra, spoko, mamy to. Idealnie na opancerzone sterowce trafiliśmy. Dobra. 63. runda. Wydaje mi się, że spektra wystarczy, żeby to ogarnąć. Zaraz zobaczymy. Nie jestem pewien w sumie. To tak mi się wydaje. No tak, to chyba był pierwszy rush <laughs> tych balonów. Dobra, bo ogólnie kolejna runda też jest problematyczna, więc może się już powolutku przygotujmy. Bo w tej 63. rundzie leci tak jakby parę takich mocniejszych rushów. Dobra, wydaje mi się, że no nie wiem, mogę odpalić sobie to wzmocnienie. No niestety ta łódź podwodna już się na to nie łapie, szkoda. <laughs> Śmiesznie to wygląda, nie? Z tymi reaktorami jeszcze. Znaczy nie z reaktorami. Reaktor to jest dopiero kolejne ulepszenie. Reaktor to jest dopiero kolejne ulepszenie. Nie, wydaje mi się, że ta spektra nam to porobi. Mam taką cichą nadzieję, bo jak nie, to trochę, wiecie, trochę słabo. Ale wydaje mi się, że powinno być ok. Dobra, muszę pamiętać, żeby używać tego skilla. W ogóle go nie używam. Tego z tym wchłanianiem sterowców, nie? No ale jak poleci, w sumie jak poleci Zomg, no to wtedy sobie... Chociaż nie, chyba nie będę mógł go wchłonąć. Chyba akurat Zomga nie będę mógł wchłonąć, bo będę miał za niski poziom. Bo tam na 20 chyba jestem w stanie, tak? Już nie pamiętam, nagrywałem ten film o tym bohaterze, ale to było, wiecie, ponad tydzień temu. Can grab balloons at once. A, nie, to już ten skill na 10 jest w stanie Zomga też bić. No dobrze. No dobrze, to dobra informacja, to dobra informacja.
Wiecie co, nie opłaca mi się chyba kupować tego za 20 tysięcy już. Bardziej opłaca mi się sprzedać farmy i postawić coś fajnego. <laughs> Tak szczerze, niż kupować to za 20 tysięcy w tym momencie. Tylko co ja bym mógł sobie fajnego tutaj kupić? Coś, co ma taki, wiecie, coś w stanie naparzać po całej mapie i jakoś to w miarę sensownie działa. Dobry byłby Crossbow Master, bo ma długi zasięg. Ma duży zasięg po prostu, nie długi zasięg, to trochę bez sensu chyba powiedziałem. Subcommander. Radius. Dobra, weźmiemy tego Subcommandera. Żeby zwiększył damage tym wszystkim pobliskim łódkom w zasięgu. Brzmi nieźle, bo dokupię trochę tych łódek. Zróbmy taką armię łódek, co? Dawajcie. Lecimy. Robimy armię łódek. To się zaraz źle skończy, jak poleci jakiś kamopancerz, ale spokojnie, najwyżej coś sprzedamy. Dobra, kupię go od razu, żeby potem, wiecie, żeby wiedzieć, ile mam pieniędzy, żeby potem się nie okazało, że za dużo wydałem. I teraz robimy tak, pyk. I w zasięgu przy okazji oczywiście Monkey Village stawiamy, żeby było taniej. Pyk. Fajnie było, jakby wszystkie te łódki łapały się jeszcze na tego, nie? Łapały się jeszcze na ten efekt ze skilla. Zaraz zobaczymy, jak to teraz... <laughs> Uhuhuhu. Chyba teraz to fajnie poleciało. Tak coś mi się wydaje, że teraz chyba nieźle to działa. Extra cash? Nie, no nie potrzebuję na razie. Leci camo. No tak, no te łódki też są w stanie widzieć camo przez to, że wiadomo, przez to, że te jednostki też są w stanie to camo widzieć. W sensie, no, że te dart małpki tutaj widzą. Baloniki z kamuflażem. Zrobimy tak, rozstawię sobie takie kontrolną dart małpkę tutaj z ulepszonym zasięgiem i widzeniem camo, tak żeby te łódki moje miały zasięg na praktycznie całą mapę. No tu nie ma co i tak stawiać, bo tu jest to, co zasłania troszeczkę. Dobra, można dostawić w ogóle więcej łódeczek. Możemy zrobić podwodną armię. Znaczy bardziej armię łodzi podwodnych, które i tak są na wodzie. Tak w sumie. <laughs> Co to robi jeszcze raz? Dodaję przebijalność damage and subs. Okej, no spoko. Spoko, czyli dodaje nam tutaj damage'a. Całkiem przyjemnie. Weźmy sobie pyk. Weźmy sobie, ulepszmy te armor. Mając nadzieję, że to się opłaca, bo szczerze nie jestem pewien. Gdzieś widziałem chyba jakiś taki film, że to się nie opłaca, ale no to zaraz zobaczymy. <laughs> Chociaż no teraz to tak średnio zobaczymy, bo wiadomo, że tu będzie jakaś taka ciężka runda, że dużo będzie leciało, dużo balonów z kamuflażem chyba.
Ceramic camo chyba, coś takiego. Ale powinno pójść gładko. Z tyloma łódeczkami. To myślę, że raczej to ogarniemy. Fajnie, <laughs> śmiesznie to wygląda. No myślę, że właśnie jak coś tu kombinować na chimpsach czy coś takiego, to w tę stronę, nie? To myślę, że w tę stronę. No zobaczymy, bo powiem wam, że mapka naprawdę wydaje się trudna przez wzgląd na to, że są te dwie drogi i ta woda, niby jest tak dużo wody na środku, ale jest mało takich punktów wspólnych tych dwóch dróg, tak? Tak naprawdę jest tylko punkt wspólny na początku jednej drogi i na końcu drugiej, bo tu początek jest końcem drugiej. No wiecie, o co chodzi. <laughs> Na pewno wiecie, o co chodzi. Dobra, zaraz sobie zobaczymy. Jestem ciekaw, jak szybko padnie Zomg od tych łódek. Zobaczymy. Zobaczymy. Chociaż chętnie też użyłbym na nim tego skilla, to jednak poczekamy. No zobaczymy. Zobaczymy, jak szybciutko padnie Zomg od łódeczek. Mógłbym nawet sprzedać Spektrę. No, trochę to ryzykowne, ale w razie potrzeby ją po prostu kupię. Nie? Jeszcze raz. No dobra, to było łatwe. <laughs> To było łatwe. Dobra, moi drodzy, słuchajcie. To było na tyle. Ja wam życzę miłego poniedziałku. No chyba że oglądacie to kiedy indziej. Ja to prawie na pewno wrzucam w poniedziałek. Chyba że napotkałem jakieś komplikacje, ale miejmy nadzieję, że nie. To była nowa mapka. Mam nadzieję, że wam się spodobał film. Trochę było faili z mojej strony. No z tymi wiecie, z tymi łodziami podwodnymi, z reaktorami. Tak jak je postawiłem, no to można to było lepiej postawić. Co my tu mamy w ogóle? Jak to wygląda? Leadboard. Walczą, walczą chłopaki. Łoch, gościu ma 7 tych, nie? 7 razy był pierwszy. Masakra. Dobra, tyle. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych materiałach. Miejmy nadzieję, że kolejny odcinek będzie za jakieś 3-4 dni, coś takiego. Pa, pa.